Niemcy wabią migrantów i uchodźców swoimi możliwościami. Wydaje się, że wystarczy tu przyjechać, ukończyć kilka kursów i już można liczyć na stabilną pensję. Ale czy to takie proste? Tysiące ludzi gubi się w zawiłościach niemieckiego szkolnictwa zawodowego, nie wiedząc, co wybrać: Ausbildung, Weiterbildung czy Umschulung. Ten materiał pokaże Ci wszystko, co musisz wiedzieć, aby nie tylko zrozumieć zawiłości niemieckiego systemu kształcenia, ale także znaleźć idealną drogę do sukcesu. Myślałeś, że kształcenie zawodowe w Niemczech jest tylko dla nastolatków? Błąd. Ausbildung, czyli kształcenie zawodowe, jest otwarte dla wszystkich grup wiekowych. Niemieckie prawo nie stawia żadnych ograniczeń, co oznacza, że nawet osoba dorosła może rozpocząć nowe życie w poszukiwanym zawodzie. Jak to działa? Ausbildung to system dualny. 2 dni uczysz się w szkole zawodowej, a 3 dni pracujesz w firmie. Ten model nie tylko przygotowuje do zawodu, ale także daje prawdziwe umiejętności do pracy. Co otrzymujesz? Płatne praktyki. Podczas praktyk otrzymujesz wynagrodzenie, które waha się od 800 do 1200 euro miesięcznie. Pewność zatrudnienia. Około 70% praktykantów zostaje w firmach, w których odbywali praktyki. Krótki okres, od 2 do 3 lat, w zależności od wybranego zawodu. Przykłady popularnych zawodów: mechanik samochodowy, cukiernik, technik dentystyczny, księgowy. Ważne niuanse. Potrzebne będzie zablokowane konto lub dokument potwierdzający niezależność finansową. Wymagany jest minimalny poziom znajomości języka niemieckiego, zazwyczaj B1. Twoja rodzina nie będzie mogła dołączyć do ciebie podczas nauki zgodnie z paragrafem 16a. Weiterbildung. Krok w kierunku rozwoju kariery zawodowej. Jeśli masz już doświadczenie zawodowe lub specjalistyczne wykształcenie, Weiterbildung, dalsze kształcenie będzie kluczem do wyższego stanowiska. Ta forma szkolenia pozwala poszerzyć wiedzę w danej dziedzinie lub nauczyć się pokrewnych specjalności. Dlaczego jest to korzystne? Oszczędność czasu. Szkolenie trwa tylko 3 do 6 miesięcy. Finansowanie, często pokrywane przez rząd za pośrednictwem Jobcenter lub agencji pracy. Elastyczność, odpowiednie dla osób zatrudnionych lub chcących zmienić karierę. Należy jednak mądrze wybierać kursy. Upewnij się, że wybrany zawód jest poszukiwany na rynku pracy. Na przykład, marketingowcy mają do czynienia z wysokim poziomem konkurencji, podczas gdy logistycy i księgowi znajdują pracę znacznie szybciej. Umschulung, nowy zawód w krótkim czasie dla tych, którzy chcą całkowicie zmienić ścieżkę kariery. Umschulung, przekwalifikowanie jest idealnym rozwiązaniem. Jest to profesjonalne przekwalifikowanie, które pozwala nauczyć się nowego zawodu w ciągu 1, 5 do 2 lat. Cechy. Dla kogo? Dla osób, które nie mogą pracować w starym zawodzie lub których dyplom nie jest uznawany w Niemczech. Czas trwania do 2 lat, ale z uproszczonym programem. Finansowanie. Urzędy pracy czasami pokrywają koszty szkolenia, ale tylko wtedy, gdy przekwalifikowanie zwiększa szanse na znalezienie pracy. Wada: brak lub minimalne wynagrodzenie podczas programu szkoleniowego. Po zakończeniu programu uzyskasz jednak oficjalnie uznane kwalifikacje. Szkolnictwo wyższe. Zainwestuj w swoją przyszłość. Uniwersytety w Niemczech pozostają atrakcyjnym wyborem dla tych, którzy dążą do długoterminowej kariery. Nauka jest bezpłatna i można skorzystać z pożyczki rządowej BAföG na pokrycie kosztów utrzymania. Zalety. Absolwenci uniwersytetów zarabiają o 20 do 30% więcej niż posiadacze Ausbildung. Wykształcenie uniwersyteckie otwiera dostęp do stanowisk kierowniczych. Wady. Wysokie wymagania językowe i akademickie. Długie szkolenie, od 3 do 5 lat. Jak wybrać właściwą ścieżkę? Wybór powinien zależeć od kilku czynników: wiek i poziom wykształcenia. Jeśli masz mniej niż 30 lat, studia na uniwersytecie lub Ausbildung będą optymalne. Niezależność finansowa. Jeśli nie masz środków na życie bez pracy, Ausbildung zapewni Ci minimalne wynagrodzenie. Czas. Jeśli chcesz szybciej wejść na rynek pracy, wybierz Umschulung lub Weiterbildung. Mity i rzeczywistość niemieckiej edukacji. Mit. Ausbildung jest tylko dla uczniów. Rzeczywistość. Szkolenie jest dostępne dla każdego, kto spełnia wymagania pracodawcy i chce się uczyć. Mit. Przekwalifikowanie nie jest możliwe dla imigrantów. Rzeczywistość. Zależy to od statusu i planów zawodowych. Centra zatrudnienia często pomagają w przekwalifikowaniu. Mit. Wyższe wykształcenie gwarantuje udaną karierę. Rzeczywistość. Istnieje duża konkurencja wśród absolwentów szkół wyższych. Jednak dyplom znacznie zwiększa szanse na wysokie zarobki. Każdy rok oczekiwania zmniejsza szanse na udaną integrację. Weź udział w kursach językowych, zbadaj rynek pracy i wybierz odpowiedni program studiów. Pamiętaj, że Niemcy oferują wiele możliwości, ale tylko aktywne osoby będą w stanie z nich skorzystać. Następne kroki. Zbadaj oferty pracy w interesującej Cię dziedzinie. Sprawdź, jakie programy szkoleniowe są dostępne w Twojej okolicy. Skontaktuj się z Jobcenter lub agencją pracy w celu uzyskania porady. Twoje nowe życie w Niemczech zaczyna się od pierwszego kroku. Nie odkładaj tego na później.